Siema, witam was na moim kanale. Dzisiaj opening klawiaturki Red Dragon Akali sześćdziesiąt procent Chroma R G B, czerwona switch i taki znaczek. Przyznam się, już ją otworzyłem wcześniej. Otwieramy dziada. W pudełku mamy tak, klawiaturkę. Tak się prezentuje klawiatura już wyciągnięta, ale w środku to nie jest koniec. Tutaj ładuję kabel, ja mam kabel tutaj z boku. No kabel, kabel, tu jest tak, takie trzymadełko i w środku mamy tak instrukcję chyba. Fajne jest to, że dostaliśmy też naklejki. Tutaj macie takie naklejki. To nie wiem, czy jest naklejka, ale tutaj też są naklejki. Jedne już odczepiłem. I najważniejsze switche. No, oj. Switche, no, cztery switche do wymiany. I też mamy takie coś. To się robi tak. Wczepiacie to. Po prostu to wyciągacie do góry i macie tutaj kontrol. No, mega łatwo się wczepia. A więc karton zamykamy. Klawiaturka się tak prezentuje podpięta. Dźwięki ma takie. Myszkę sobie tylko tutaj dam obok siebie. I fajna też jest aplikacja, ale aplikację pokażę wam za chwilę. Tak wygląda to na żywo. Tutaj mamy oczywiście na zielono, tak. Shift, Escape i reszta na pomarańczowej, spacja jest też na zielono, to, to. Włączyła mi się aplikacja ta znowu i pokażę wam, jak ją też pobrać.
Teraz jesteśmy już na komputerze, tutaj mamy aplikację, tutaj mamy wszystko, co chcemy, tutaj dwójka, zielone całe. Jeśli chcemy na inny kolor, klikamy tutaj czerwony, lewym przyciskiem przytrzymujemy i macie na całe na czerwone, klikacie Escape, macie, ale moim zdaniem najlepsze, jak można mieć, to jest tak, bo pomarańczowy niweluje jakby trochę tak mm, światło z komputera, a zielony po prostu na W A S D, Escape, tu, tu, no. A więc teraz wam pokażę, jak to pobrać. Wchodzimy w Opera G X, tutaj już mam to, wpisujemy tak sterowniki klawiatury Akali Red Dragon i po prostu wchodzimy tutaj, wchodzimy tu, schodzimy na sam dół Klikamy pobierz sterowniki, wtedy pobiera nam się to, dajemy to tutaj, jak nam się to zaczyna pobierać, dajemy to na pulpit. I tu macie taką aplikację. To jest oczywiście, pokazuje jako, że to jest naprawdę, pokazuje, że wydawca z internetu. Klikacie po prostu uruchom mimo to, bo ja na przykład mi wszystko działa i no po prostu działa. A więc zobaczmy, jak to się prezentuje w grze. Jesteśmy w takiej gierce Parkour Legacy i tutaj chyba używać dużo tej klawiatury trochę. Dobra, zrobię. Wiem i według mnie tej klawiaturze się mega fajnie gra. Nie, trochę jest głośna, bo ma czerwone switche. One są prawie najgłośniejsze. Ja źle poszłem ogólnie. Tak? Ja źle poszłem, nie? Czekaj. No tutaj miałem iść. Tutaj po ściance. Szybciutko idziemy. Nie no, serio. Pip. I tutaj możemy zrobić tak. Chcemy tak czy siak. Jak sobie padnę. Pójdziemy sobie na spawn szybko. Bo tam było jeszcze takie lina, ja bym chciał liną sobie iść po prostu. Według mnie fajna jest ta klawa. Polecam ją kupić. Nie, niby kosztuje dwieście złotych, ale ja bym ją wycenił na więcej, tak szczerze. Bo ze SteelSeries są po pięć stów, a ona jest według mnie lepsza od SteelSeries. Pik, pik. I sobie tutaj liną zjedziemy. A czekaj, ja na spawna chyba jestem teraz, czy co? Nie, jakiegoś innego spawna. Co to? O, no, to mogę level up. Wites. Mogę tu iść w jakąś inną stronę? Bym chciał sobie wejść na ten dźwiga. Nie ma linek zbytnio. No tutaj no... Nie, dobra, wracam. Impreza remix. Salto.
Gdzie ja bym mógł wejść, żebym mógł jakby tak skoczyć? Tutaj jest ten takie coś latarniane. Skoczymy? Co jest? Nie działa. H P mam mało. Muszę... Jest dobrze. Nie wiem. Chyba dam radę dojść na dźwiga. Nie dam rady. Dziękuję bardzo. Nie no. Sobie bym szedł. I wejdziemy sobie tu. Tutaj jest linka, ale on no jest tam, gdzie ja nie. I tutaj jest taka linka, ale dobra, jednak idziemy. Co mam tam wejść? Ciężko, no. Dobra, skoczymy salto i salto, salto, salto. Dobra, a więc to była recenzja. Na razie.